Cześć! Dziś jest kolejny dzień mojego wyzwania, a tematem jest mój przepis na udany dzień. Czyli w tym wideo mam zamiar powiedzieć, jak odzyskać stracony dzień, gdy coś poszło nie tak. Pewnie każdy z nas nieraz miał taką sytuację, że dobrze zaczął dzień, a potem w trakcie dnia coś lub ktoś spowodowało, że humor mieliśmy już popsuty do końca dnia. No i teraz pytanie, jak sobie z tym poradzić? Mój przepis nie jest jakiś uniwersalny, przeważnie działa na mnie. No i, i tak naprawdę opiera się o to, aby przemyśleć tą sytuację na spokojnie. Co się wydarzyło, dlaczego się wydarzyło, czy w ogóle mieliśmy wpływ na to. Jakby tutaj staram się przemyśleć jakiś plan działania, co zrobić, aby nie dopuścić do takich sytuacji w przyszłości. Przeważnie, przeważnie ten sposób na mnie działa, a jeżeli nie działa i nadal jestem zdenerwowany, najlepiej wpływa na mnie po prostu sen. No i w sumie tyle. Także dziękuję bardzo za obejrzenie tego krótkiego wideo. Zapraszam do skomentowania. No i do zobaczenia w kolejnym. Cześć!